Siemanko, jestem wujek Banan, a dzisiaj nauczę was Lucky Grind. Lucky Grinda polecałbym zaczynać uczyć się na niskich poręczach, płaskich, które są na większości parków bądź na streetach. Jest to najbezpieczniejsza opcja, najmniej możemy się tutaj przewrócić, a najbardziej efektywnie wykonać ten trik. Do poręczy podjeżdżamy z optymalną prędkością. Wiadomo, za wolno nie wolno, za szybko też nie można. Trik wygląda następująco. Najeżdżamy jak do double peg grinda. Różni się to jednak tym, że nie lądujemy na dwóch pegach, tylko na pedale i pegu. Przy naskakiwaniu na tą sztuczkę musimy uważać na to, by przedni peg nie zahaczył nam o rurę w żaden sposób. Tak? Dlatego przy wskoku skręcamy kierownicę minimalnie do boku, tak żeby peg nie haczył o ten, żeby było luźne koło. Następująco, gdy już skoczymy na to, wychylamy się do tyłu, żeby utrzymać balans. Ważne, żebyśmy byli do boku, peg nie haczył, ciężar ciała był na nodze i jesteśmy wychyleni do tyłu, żeby koło nie spadło na ziemię. Rękoma balansuję koło, góra, dół, żeby nie dotykało, tak? Jeżeli koło dotknie ziemi, przelecimy przez kierownicę, spadniemy na twarz, a tego nie chcemy, tak? Nope. Jeżeli się wychylimy za bardzo do tyłu, no to wiadomo, spadną nam nogi, zlecimy, polecimy na drugą stronę rurki, bądź, bądź spadniemy w stronę, którą grindujemy. Gdy wskakujemy, nie przekręcamy kierownicy, przez co możemy lądować na double peg grinda. No i wtedy to <laughs> nie mamy tej sztuczki tak naprawdę, mamy zwykłego dubla. Kolejna sprawa, jesteśmy wychyleni zbyt mocno do prawej strony, spadamy. Protipy, ciężar ciała na pedale, dupa do tyłu, dupa nisko. Nie zakręcamy za mocno kierownicy, nie staramy się wskakiwać jak do dubla. Co jeszcze? Chyba tyle, chyba spróbujemy, co? Przy wskoku najpierw wskakujemy na rurkę, obkręcamy lekko kierownicę i dopiero wtedy wychylamy się do tyłu. Nie robimy tego jednocześnie, ze względu, że wylądujemy. Rower spada, nie ma balansu. Jeżeli but haczy o poręcz murek, no jest to mniej stylowe, ale bardziej bezpieczne. Polecam od tego zaczynać. Mamy wtedy większą stabilność. Co prawda buty się trochę porysują, pościerają, ale słuchajcie, no trzeba czasami trochę poświęcenia.
Jest kilka sposobów na zejście z tego triku. Pierwszy z nich jest to zwykły zej- zwykłe zejście z hopa. Czyli po prostu jak już jedziemy, cały rower, hop, zeskakujemy do boku. Jest to jak zwykły hop z, z flatu. Drugie, drugie zejście, które preferuję, jest takie, że wybijamy się z pedała. Rower dajemy dosyć nisko. Na tej rurce może nie jest to do końca możliwe, ale przy wyższych murkach, rurkach jesteśmy w stanie obniżyć rower i wtedy docisnąć pedał i wybić się jak do bunny hopa. Służy nam to jako taka sprężynka. Wtedy sztuczka ładnie wygląda i możemy zrobić ją do rotacji. W momencie wyskoku do, dajemy kierownicę do dołu i ciągniemy ją z całej siły. W międzyczasie odbijając się tak jakby nogą z pedała i robiąc bunny hopa tak jak na flacie. Sztuczka ma zastosowanie na poręczach, na murkach, jak i na stalach, co wam za chwilę pokażę. To był wujek Banan. Piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Zostawcie suba i lajka. Nara!
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.